Cześć! Czy usłyszeliście od swojego weterynarza, że powinniście myć zęby swojemu kotu? No więc wielu ludzi się zastanawia, czy to naprawdę jest potrzebne i jak to w ogóle robić. Także w tym filmiku wszystko Wam opowiem. Najpierw chcę z Wami porozmawiać na temat samego kamienia nazębnego u kotów. Dlaczego on się osadza, jak to działa i co on może powodować. Także pierwsza sprawa. Jeżeli chodzi o sam kamień nazębny u kotów, w jakim tempie on się osadza i jak jest go dużo, to jest sprawa bardzo indywidualna u każdego kota. Jeden kot może w ogóle nie mieć problemu, drugi kot za to może mieć potworny kamień nazębny. Yy, dlatego to nie jest reguła. Najlepiej, jeżeli skonsultujecie się ze swoim weterynarzem, czy powinniście to robić. Yy, weterynarz też jest w stanie zdjąć spokojnym kotom, takim jak moja jest, kamień nazębny bez narkozy. W ekstremalnych przypadkach dla kota potrzebna jest narkoza, natomiast w przypadku kotów grubych, z dużą tuszą, narkoza jest niebezpieczna ze względu na to, że kot się może nie wybudzić, dlatego tego się nie robi. I to jest właśnie powód, dlaczego o kamień nazębny warto jest dbać od samego początku. Jeżeli tak, jeżeli weterynarz Wam to powie, jeżeli zauważycie, że kotu śmierdzi z buzi, że ma jakieś problemy z jedzeniem, że na przykład zaczął być bardziej nerwowy, to też może być taka kwestia, że kota po prostu coś boli i chce nam w jakiś sposób to zakomunikować. A dlaczego może go coś boleć? Ponieważ ten kamień nazębny może doprowadzić do infekcji dziąseł, która dla kotów jest bolesna. Przez osadzanie się bakterii w jamie ustnej powstają tak zwane wora infekcji, które w przypadku przełykania śliny przez kota mogą nawet uszkodzić ważne narządy, takie jak serce, płuca, wątroba lub nerki. Co w przyszłości u kotów chorujących na nerki może to zdecydowanie e, zaważyć na procesie leczenia i wydobywania kota z choroby. E, jeżeli kot ma zdrowe zęby, jest e, oczywiście większa szansa na odratowanie kota na cho- z chorymi nerkami, a pamiętajmy o tym, że koty głównie chorują na nerki w starości. Jeżeli nie będziecie usuwać kamienia nazębnego u kota, to w przyszłości, w momencie kiedy kot już będzie starszy, bardzo możliwe, że zaczną mu wypadać zęby, bądź też dentysta y, lub weterynarz zalecą usunięcie zębów ze względu na bardzo dużą infekcję.
E, czyli w praktyce wszyscy. Jeżeli myjecie zęby swoim kotom, przedłużacie im życie. Teraz przejdziemy sobie do omówienia, jak to w ogóle robić. Moja kotka jest spokojna, więc ja stosuję dla niej taką pastę dentystyczną. Ona się nazywa Zymodent. Te pasty są bardzo smaczne dla kotów. One są dla pielęgnacji jamy ustnej i zębów. Możecie zakupić różne pasty. Dla kotów naprawdę macie spory wybór. I razem w zestawie przychodzi taka szczoteczka do zębów. Błagam Was, nie używajcie jej. Nie wolno, ponieważ ta szczoteczka jest twarda, to jest gumoplastik, jest za duża na kocią szczękę i jedyne co z nią zdziałacie, to podrażnienie dziąseł kotu. Ja używam przyciętej przez siebie własnoręcznie zwykłej szczoteczki dla dzieci. Ucięłam jej włosie, także tej szczoteczki jest właściwie pół, ponieważ również była za duża. Szczoteczka powinna być dopasowana do ząbków kota. Jak widzicie, nie są one zbyt duże. Uśmiechnij się. I więc nie możecie po prostu ranić tych dziąseł, tak? Dlatego lepiej jest użyć mniejszą szczoteczkę, jeżeli macie na przykład dla dzieci, jeżeli nie, kupcie jakąkolwiek bez tych plastikowych wsadek w środku, zwykłe włosie i trochę ją przytnijcie. I teraz tak, kolejna rzecz. Co jeżeli mój kot jest agresywny? Jeżeli boisz się, że twój kot nie podoła procesowi mycia zębów, czy tak jak w przyszłych filmach sobie to omówimy, obcinania pazurów bądź czesania, nie narażaj go na dodatkowy stres, ani siebie na no, <laughs> zadrapania, yy, ugryzienia, cokolwiek tam jeszcze może ci kot zrobić. Um, możesz kupić taki preparat, który jest suplementem diety dla kotów. Jest to preparat z alg, suszonych oczywiście, i jest w środku pudełka miareczka. Możesz dodawać pół miarki rano do mokrej karmy i pół miarki wieczorem, bądź też całą miarkę raz dziennie. A taki preparat wspomaga y, nieosadzaniu się kamieniu, kamienia na zębach. Jest to rozwiązanie idealne dla osób, y, które mają kota, są osobami starszymi i ciężko jest im po prostu się schylić do kota, czy podnieść kota i inne takie. Dla kotów agresywnych, dla kotów bojaźliwych, które po prostu będą się tym procederem stresować, a ty jeszcze nie masz doświadczenia, żeby zbudować z kotem więź opartą na zaufaniu. Są różne płyny, żele, maseczki. Zapytaj swojego weterynarza o to, co najlepiej by pomogło twojemu kotu i nie przejmuj się, jeżeli nie masz możliwości lub twój kot nie da sobie umyć zębów, po prostu zapytaj weterynarza o inne rozwiązania. Ja pod sobą mam jeszcze inną kotkę, jest to kotka Mieszkająca z moją babcią jest bardzo strachliwa, ze mną nie ma więzi. W tym momencie babcia jest jedyną osobą, której kotka ufa. W związku z czym, nie chcąc jej narażać na stres, jej zafundowałam ten preparat z alg. Bardzo jej smakuje. Wszystkie takie dentystyczne rzeczy mają tyle walorów smakowych dla zwierząt, że możecie się zdziwić. Lunuś, w tym momencie przejdziemy do filmu yy, pokazującego, w jaki sposób myć zęby kotu. O, mój leniuszek chyba nie będzie chciał za bardzo współpracować. Yy, ja jej myję zęby raz dziennie i robię to w ten sposób. Nakładam sobie niewielką ilość pasty na tą szczoteczkę. O tak, już się podoba. Biorę kota, blokuję trochę ręką tutaj dupkę, żeby mi za bardzo nie uciekła. Biorę sobie jej pyszczek, trzymam kciukiem i tym palcem za łepek i podsuwam tutaj wargi. Muszę trochę rozchylić, żeby dostać się do tylnych zębów. Nie wiem, czy będę w stanie Wam to tak dokładnie pokazać. I po prostu przecieram szczoteczką po ząbkach. Samo nałożenie tej pasty jest już dla kota sporą pomocą. Jak widzicie, ona to naprawdę lubi, więc może ten sam dotyk nie jest dla niej przyjemny. To, że jej w ogóle coś robię, trzymam pyszczek, ale na smak nie narzeka. Nie chcę jej męczyć, po każdym przetarciu daję jej chwilę, żeby sobie polizała. I jeszcze przód. <laughs> Nie liż. Jak widzicie, to nie jest zawsze takie proste. Okej. Jeżeli twój kot się stresuje i w ogóle chcesz mu pokazać, że coś jest bezpieczne, nie trzymaj go na siłę. Przed i po y, różnych aktywnościach daj mu powąchać y, to, czy, co aktualnie trzymasz, sprawić, żeby to był jego zapach, żeby traktowała to kotka lub kot traktował to jako rzecz bezpieczną, tak samo jak obcinamy pazury lub czeszemy futro. To tyle na dzisiaj. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zadawajcie mi je proszę w komentarzach. Jeżeli chcecie opowiedzieć o swoich przypadkach z kotami lub potrzebujecie jakiejś pomocy, również chętnie pomogę. Trzymajcie się, hej!